Joe brought Arnold Schwarzenegger to the States.
He had the mind of a champion. He had a heart of a champion. And I figured that he could be a star, and being a star, he would help the sport.
Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Jeżeli chodzi o stosunek do Arnolda Schwarzeneggera, ludzie albo go idealizują, uważając za najlepszego kulturystę w historii, któremu nikt w jego czasach nie był w stanie zagrozić i przejeżdżał jak walec przez wszystkie zawody w karierze, albo idą w drugie ekstremum, twierdząc, że był on po prostu pupilem Joe Weidera, który trzymał go pod kloszem i gwarantował sukcesy, a sam Arnold wcale nie był tak dobrym kulturystą, za jakiego się go uważa. Zdecydowanie liczniejszy wydaje się pierwszy obóz, czyli osób widzących w Schwarzeneggerze kulturystę idealnego. I o ile każdy może zobaczyć jego zdjęcia w szczytowym momencie kariery i wysunąć taki wniosek, o tyle osoby widzące w jego sylwetce wady oraz poddające wątpliwość słuszność jego niektórych sukcesów także mają swoje racje. W tym materiale postaram się odpowiedzieć na pytanie, dlaczego Arnold wygrywał, jaki udział miała w tym autentyczna jakość sportowa, jaką prezentował, a jaki polityka jego federacji, czyli IFBB. Zacznę od tego, że nie bez powodu został przez Joe Weidera sprowadzony do USA i na pewno nie był człowiekiem z przypadku, gdy w 1968 przybył do Ameryki. Zanim mógł być przez IFBB w jakikolwiek sposób faworyzowany, osiągał wielkie sukcesy, będąc kulturystyczną sensacją Europy. Rozmiarami i masą mięśniową zyskiwał przewagę nad swoimi rywalami. Jego jedynym problemem były kłopoty z definicją i słabe łydki. Fakt, że został najmłodszym w historii zdobywcą tytułu Mr. Universe, mówi, że rzeczywiście był jednym z najlepszych kulturystów na świecie. Po przybyciu do Ameryki pojawiła się jednak przeszkoda w postaci Sergio Olivy. W 69 na pierwszym Mr. Olympia Arnolda nie do przeskoczenia. Kubańczyk jest przez wielu uważany za posiadacza najlepszej genetyki do kulturystyki w historii. W przeciwieństwie do Schwarzeneggera miał wąziutkie biodra i talię, lepsze nogi oraz większe ramiona, chociaż nie posiadające tak dobrych kształtów. Mimo to Arnold w 1970 nie ustępował mu masą oraz posiadał lepszą definicję, także najpierw pokonał go na zawodach Mr. World, a potem Mr. Olympia. Czy to zwycięstwo budzi kontrowersje? Niewielkie. Przede wszystkim ich walka była szalenie wyrównana, także sędziowie mieli ogromne trudności z decyzją, co spowodowało przedłużające się pozowanie. Wtedy miał miejsce słynny incydent, który Schwarzenegger w swojej autobiografii nazywa przypieczętowaniem i tak wygranego przez niego konkursu, a Sergio Oliva brudną zagrywką Joe Weidera. Schwarzenegger w pewnym momencie powiedział do Olivy: mam dość i zasugerował zejście za kulisy. Kiedy jednak Kubańczyk zaczął schodzić ze sceny, Arnold wykonał tylko krok, po czym zatrzymał się i znów zaczął pozować. Oliva w wywiadzie stwierdził: sędziowie uznali, że odpuściłem pozowanie. My już je skończyliśmy. Reszty możesz się domyślić samemu. 1971 był rokiem, w którym Arnold zdobył drugi tytuł Mr. Olympia, ale z nikim o niego nie rywalizując, ponieważ był jedynym uczestnikiem konkursu.
IFBB wprowadziło wtedy zasadę non-sanctioned, dyskwalifikując wszystkich innych kulturystów na czele z Oliwą za udział w konkursach konkurencyjnych federacji. Mr. Olympia 1972. Prawdopodobnie wszyscy z wyjątkiem Arnolda i Franco twierdzili, że lepszy był tego roku Sergio Oliva, ale mimo to Schwarzenegger zdobył w Essen swój trzeci tytuł. Był to jeden z jego gorszych występów, nie był tak dobry jak chociażby w 71, a Kubańczyk reprezentował wtedy swoją życiową formę. 1973 to słynny incydent w Tijuanie. Oliva zarzucenie wyzwania Arnoldowi na neutralnym gruncie, którego Austriak swoją drogą nie przyjął, gdyż tak kazał mu Joe Weider. Został z rozgrywanego tego roku Mr. Olympia zdyskwalifikowany, chociaż oczywiście oficjalny powód podany przez IFBB był zupełnie inny. Faktem natomiast jest, że w 73 Arnold pokonał dwóch zawodników, Franco Columbu i Serge Nubret, i patrząc na zdjęcia wydaje się, że jak najbardziej słusznie. Forma, jaką wtedy przygotował, była naprawdę imponująca. W 1974 Oliva już nie trudził się, by wystąpić na Mr. Olympia. Schwarzenegger natomiast zdobył piąty tytuł, znów pokonując dwóch rywali. Najpierw jedynego przeciwnika w swojej kategorii wagowej, czyli Lou Ferrigno, a następnie zwycięzcę klasy lekkiej, Franco Columbu. W 1975 na drodze po zwycięstwo stanęło mu trzech rywali. Najpierw Serge Nubret i Ferrigno w klasie ciężkiej i potem znów Columbu w walce o tytuł bez podziałów. Liczbę jego rywali wymieniam nie po to, żeby umniejszyć jego sukcesy, ale żeby zwrócić uwagę, że w tamtych czasach Mr. Olympia różniło się znacznie od tych rozgrywanych dzisiaj pod względem konkurencji. Ostatni występ Schwarzeneggera na Mr. Olympia miał miejsce w 1980 po pięcioletniej przerwie. Poświęciłem mu cały osobny materiał. Tutaj tylko krótko powiem, że można być raczej pewnym, że tego roku nie zasłużył on na wygraną, prezentując jedną z gorszych wersji swojej sylwetki. Myślę, że wyraźnie rzuca się w oczy, że Arnold był przez Joe Weidera faworyzowany i wiele rzeczy mogło być układanych na jego korzyść. Dlaczego tak się działo? Myślę, że dużo powiedział sam Weider we fragmencie, który umieściłem w intrze. Potrzebował kulturystycznej gwiazdy, która rozpromowałaby tą dyscyplinę i idealnie do tej roli pasował mu właśnie Arnold Schwarzenegger. Jednocześnie taka gwiazda nie mogła przegrywać, więc momentami, gdzie piętrzyły się trudności, trzeba było jej nieco pomóc. Czy było to sprawiedliwe działanie? Na pewno nie, ale inteligentne i w ostateczności przyniosło oczekiwany skutek. Schwarzenegger był absolutnie kluczową postacią w rozwoju i popularyzowaniu kulturystyki. Bez jego osoby prawdopodobnie nie byłaby ona tym, czym jest dzisiaj. Jednocześnie to, co powiedziałem wcześniej, nie zmienia faktu, że był on jednym z najlepszych kulturystów w historii. W 71, 73 i 74 bezsprzecznie zasługując na tytuł Mr. Olympia i pewnie także w 70 i 75, co sprawia, że 4-5 standołów mu się tak czy inaczej należało. Czy oprócz samych osiągnięć nadmiernie idealizowana jest także jego sylwetka? O zaletach jego muskulatury słyszy się na każdym kroku. Ja nie będę tutaj ich powtarzał, mimo że są w większości w pełni prawdziwe, a wykorzystam okazję do przedstawienia obrazu z drugiej strony, cytując legendę kulturystyki. Niekoronowanego Mr. Olympia z 1997 Nasera El Sonbatego. Nigdy nie chciałem wyglądać jak Arnold, bo zdałem sobie sprawę przez swoje analityczne podejście, że jako osoba miał on słabe nogi, oklapłe barki i dużą talię.
To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.
Color coded just to keep me sane. My world is finally starting to take shape. I press the button and it bursts into life. This time nothing will escape my sight.